Poświęć proszę chwilę Jezusowi i poczytaj ze mną Biblię. Dziś przyjrzymy się postaciom niezwykłym, potężnym i pełnym tajemnic. Aniołowie Boga to byty pełne niewyobrażalnej mocy. Oto pięciu najpotężniejszych. Czy znasz ostatniego z nich? A oto wielka bitwa nastąpiła w niebie. Michał i jego aniołowie walczyli ze smokiem. I smok walczył, i aniołowie jego, lecz nie przemógł. Nie było już dlań miejsca w niebie. Michał to archanioł, który walczy z siłami zła. Jego rolą jest obrona Bożych wybrańców i stawanie na czele armii anielskich, które walczą przeciwko siłom ciemności. Posłuchaj do końca. Każdego dnia poświęć chwilę na czytanie Biblii. Anioł Gabriel został posłany przez Boga do miasta Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef, z rodu Dawida. Dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Gabriel zwiastuje ważne proroctwa. To on przyniósł Maryi wiadomość o narodzinach Jezusa, wypełniając Boży plan zbawienia. Rzekł im: ja jestem Rafał, jeden z siedmiu aniołów, którzy stoją w gotowości i wchodzą przed majestat pański. Rafał to uzdrowiciel. Jego zadaniem jest niesienie zdrowia i ochrony, a także przewodzenie ludziom w trudnych chwilach. I mówił do mnie: proszę, polub ten film i zasubskrybuj mój kanał. Czytajmy razem Biblię każdego dnia. Uważaj na wszystko, co zobaczysz i rozmyślaj o tym, co tobie powiem, bowiem dałeś mi znak, a ja otworzę tobie mądrość, która została tobie zarezerwowana. Uriel to anioł mądrości i światłości, strzeże tajemnic Bożych i przekazuje wiedzę prorokom. I oto ja widziałem, jak w niebie, na wysokości powstał tron i siedział na nim starszy, a przed nim stały anioły o wielkiej sile. I Metatron, skryba Boga, stał po jego prawicy, zapisując czyny ludzkości. Metatron to skryba, który zapisuje Boże plany i jest pośrednikiem między niebem a ziemią. Jego rola jest szczególna, ponieważ łączy niebiański świat z ludzkim. Każdy z tych aniołów ma specjalne zadanie i realizuje Boży plan. Te potężne istoty nieustannie działają na rzecz Boga i Jego stworzenia.